Chciałam zrobić podporę dla domowych pnączy i wyszło mi tak fatalnie, tak źle, że musiałam zmienić swój pomysł. No a iś tak niepotrzebnie narobiłam. Mam pomysł na ciekawą podporę dla domowych pnączy. Mam do przywiezienia tutaj wyrośniętego filodendrona czerwieniejącego i tak sobie pomyślałam, że gdybym go ustawiła tutaj w kącie i rozwiesiła na ścianie w kierunku okna, miałby idealnie, bo jego nowe przyrosty i tak by kierowały się w kierunku okna. Generalnie chcę tutaj zrobić mini dżunglę. Na dodatkowe pnącza chcę na tamtej ścianie zrobić zieloną ścianę, ale to nie wiem kiedy. I generalnie jakiś czas temu wymyśliłam sobie taką podporę, która musiałaby się po pierwsze albo mocno kontrastować z ścianą, żeby, no ona jest i tak bardzo mocna, więc cokolwiek bym na niej po, powiesiła, to albo coś, co by się wtapiało, co nie rzucałoby się w oczy, albo gdyby miało to pełnić funkcję ozdobną, to musiałoby być naprawdę bardzo wyraziste. Generalnie paliki kokosowe, kijki bambusowe, czy nawet paliki z mchu nie pełniłyby tutaj swojej roli, swojej funkcji. Ktoś na pewno by powiedział i na pewno napisze, że lepsze, najlepsze są paliki z mchu, przez co korzonki się wrastają, roślina szybciej rośnie i szybciej jej liście mają dojrzałą formę. Ale mi w sumie tak na tym bardzo nie zależy, zwłaszcza w tym miejscu, bo prędzej czy później ta roślina będzie dojrzała, będzie tworzyła duże, dojrzałe liście. I w sumie ten filodendron ma takie liście już prawie dojrzałe, no spore. Może się przesunę i tak opowiem, o, pokażę kilka takich wizualizacji, zobaczymy, czy mi się będzie chciało je robić do montażu. Mogłabym powiesić coś drewnianego, żeby dopasować do tego, i właśnie teraz się zastanawiam, kinkiet czy karnisz. No karnisz nad oknem, <laughs> kinkiet, do kinkietu. Coś drewnianego, fajnie by współgrało. Mogłabym powiesić takie kratki drewniane, jak to mm, trejaże, jak to się w ogrodach wiesza, ale to by było bardzo proste rozwiązanie i obawiałabym się, że jednak będzie to mocno widoczne. Ewentualnie gdybym pomalowała pod taki kolor, żeby mi się ładnie wtopiło. I taka kratka, nawet jak ją bym pomalowała na taki zielony kolor, co aż uszkadza wzrok, to byłoby to zbyt mocne. Nie pasowałoby mi to. No, no nie, nie leżałoby mi to. Mogłabym też sobie przyczepić gwoździki. Oczywiście mogę tutaj wbijać gwoździe i do nich przyczepiać, na nich rozwieszać pędy, albo nawet przyklejać takie haczyki na taśmę dwustronną, taką specjalną taśmę dwustronną i wtedy nie byłoby nic widoczne oprócz rośliny. Co? No fajnie by to wyglądało. A że ja lubię kombinować z takimi rzeczami, coś wymyślać, coś robić i lubię sobie komplikować życie, to miałam kilka pomysłów, które miałam zrobić wcześniej. Nie miałam kiedy tutaj przyjechać, podziałać. I to też w sumie był czas, żeby te pomysły ułożyły mi się w szufladkach, żeby dojrzały i podkiełkowały. Pierwszy pomysł był taki, O, tu sobie nacięłam chyba latem wierzbę, bo mam żywopłot z wierzby i też go specjalnie posadziłam po to, żeby mieć pędy do wywijania i plecenia. No i tak, ścięte od razu powyginałam, włożyłam do tej donicy, więc to już ma nadaną formę. I kiedyś nagrywałam film o podporach, które możemy zrobić sami. Taki pomysł zarzuciłam, że wygięte w okręgi gałązki, zrobić takie mniejsze, większe okręgi i ze sobą poprzyczepiać. O, zrobię taki szkic i mogłabym tak pojechać. Kształtem by pasowało do tego. Kolor też by mi tutaj pasował. Ale powiem szczerze, że no mam dosyć takiej formy, takiego kształtu. Kółka, okręgi, no jakoś mi ostatnio nie leżą. Nie jestem do tego w stu procentach przekonana. I myślę, że to wykorzystam do czegoś innego, jak w końcu będę miała powieszone tutaj haki w suficie. To na pewno mi się nie zmarnuje. Do czegoś wykorzystamy. I ostatecznie, ale się rozgadałam. Kogo w ogóle to interesuje, co ja tutaj się naprodukowałam? No, nacięłam sobie jesienią pędy z wierzby. Musiałam je wygrzebać spod śniegu, ale dzięki temu, jak sobie już poleżały trochę, to są elastyczne i można je trochę wyginać. I generalnie wymyśliłam sobie coś takiego, żeby zrobić coś na zasadzie wachlarza, który by mi się tutaj rozchodził na całą ścianę. Spróbuję to jakoś naszkicować, mniej więcej jaki zamysł. No i zaczęłam się zastanawiać, w jaki sposób to połączę i jak to zrobić, żeby no, spełniło swoją rolę, funkcję, bo w sumie na górze, na tej wysokości będzie największe obciążenie. I obawiałabym się, że takie gałązki to one mi się połamią, zwłaszcza jak wyschną całkowicie. I tak po chwili namysłu na pewno bym zrobiła coś takiego, że przynajmniej dwie, trzy gałązki razem bym szczepiła dzięki temu i tak mocno, że można by było to delikatnie odchylać i wtykać gałązki pnączy między te gałązki. Tylko ile ja tych gałęzi będę potrzebowała? Naszykuję sobie i chyba będę musiała wielkością po, po, posegregować, bo mam cieńsze, grubsze, dłuższe. O, i myślałam, żeby je albo tak spiąć w taką e, wiązkę, albo je równo rozłożyć tak na płasko. Zrobić jeden rządek blisko siebie. Kurde, ale to jest niewygodne. Coś takiego na płasko, to bym musiała co jakieś przynajmniej pół metra to przywiązać. Tylko tak, jakbym to zrobiła drucikiem, gdzieś mam drucik, to te pędy i tak wyschną, czyli się skurczą i ten drucik będzie mi się obsuwał, będzie mi spadał. Więc powinnam czymś elastycznym. Sznurkiem też nie, bo będzie spadać tak samo jak drucik. A czy ja mam coś elastycznego?
Cholera. I u góry. O jest. I tak to wygiąć u góry. No tak, i tak trochę to wygiąć w stronę okna. Teraz w jaki sposób ja dodam kolejne gałązki, żeby to ładnie wyglądało? No bo na końcu mamy cienkie. Chyba żebym je skróciła. Hmm. Cienkie do cienkich i później jak tu bym miała grubsze, to wtedy kolejna grubsza wiązka, tak? Hmm. To jest jakimiś cienkimi gałązkami, to się ich od razu pozbędę, bo to to kruche. No i dobra. I teraz jak w ogóle ten dół zamocować przy podłodze, żeby to było stabilne? I tak będę musiała wtedy jakieś wkręty, kołki, gwoździe wbić, żeby to przywiązać, przyczepić. Hmm. Czyli końcówki wszystkie na jedną wysokość wyrównać muszę i je złapać, związać. Tylko czym? No czymś elastycznym. Czy ja znajdę? No nie znajdę, no. Jak zwykle, nieprzygotowana. Jakieś sznurki. I tak sobie pomyślałam, dobra, mam zielone, ale mam taką różową włóczkę. Jedziemy ze sznurkiem. Kurde, to mi się rozwala. Dobra, złapane u dołu. Na tej wysokości też złapać, żeby to było takie do przeplatania gałązek. Dlatego też zostawiałam te, zostawiałam te cieńsze. No, no pewnie jak wyschną, to będą się kruszyły. Starymi rajstopami to obwiążę. Tutaj tymczasowo złapię, żeby one przyschły, takie wygięte. Hmm. Dobrze by było je bardziej wygiąć, to może je na razie tak. I musiałyby w ten sposób wyschnąć, bo jeszcze soki są w pędach, nie, nie są wys- wyschnięte. I one w ten sposób by się wykształciły, odkształciły. No dobra, to lecimy z kolejną wiąchą. Kurde, brakuje mi. A tutaj nie skończyłam tego przyczepiać, bo to trzeba przywiercić. To odkręcam i trzeba przywiercić, bo tak się jeszcze zastanawiam, czy zostawić samo to, czy jednak doczepić wieszaki, żeby można było podwiesić rośliny. Jeszcze tego nie przyprawiłam. Więc na razie to sobie tak wisi i patrzę, myślę, analizuję, czy to zostawić, czy, czy to zdjąć. Wiążemy tu wyżej. Nie jest to takie, jak sobie uwidziałam. I wtedy tak to połączyć, tylko też wygiąć. Ale nie, nie będę tego wyginała, bo to będzie szło na prosto. Tylko wyżej, nie? To mi się nie podoba. Tak na środku ściany, przecież to będzie widać. A co, przecież nie, nie połączę to w taki sposób. A, nie przemyślałam tego. Generalnie te końcówki tak połączone ze sobą będą fajnie wyglądały. Tylko największy mam problem z wykończeniem, przysłonięciem tej części. No bo jak to wygląda? No to jest za grube, za duże. Zaraz, zaraz, zaraz. No nie, tylko trzeba by było sobie to wyobrazić wyżej, więc te gałązki, jak one by się tak nachodziły na siebie, to by spoko wyglądało, ale to, no jak to wygląda? To jest słabe. I nawet co?
No nie, no, no nam się tutaj wtedy takie robi taka buła gruba, <laughs> nie wiem nawet jak to określić. Nie podoba mi się to, to jest takie masywne już. A drugą stroną, chociaż to by mi przysłoniło w jakiś sposób i wtedy, ha, i wtedy bym musiała to ciągnąć dalej. W taki sposób i aż do tamtej ściany, do samego dołu. Czyli przez całą ścianę musiałabym takie miotły rozwieszać. Zrobimy kolejną miotłę. Ja w ogóle bardzo lubię gałązki brzozy, ale to, to jest tak kruche, delikatne, że... Zresztą pędy, kora brzozy by mi tutaj nie pasowała do tej ściany. W ogóle widziałam komentarze odnośnie właśnie tego, co tutaj mam za plecami i się nie spodziewałam, bo no to też nie są moje kolory. Chciałam coś takiego mocnego, wyrazistego, co daje energii swoim właśnie kolorem, odcieniem. Spodziewałam się komentarzy typu wygląda jak pies się na to załatwił. Mamy kolejną wiąchę. Tylko tak. Aha, dobra, to trzeba wymierzyć. Czyli teoretycznie to też powinno być trochę wygięte, bo te wygięte gałązki nie sięgną mi sufitu, będą się gdzieś tutaj nad tym zawijały, więc to też powinno być delikatnie wygięte. No z tydzień to przynajmniej będzie musiało schnąć w taki sposób. Dobra, i te już na prosto. Kurde, ja mam mało tych gałęzi. Generalnie chciałabym, żeby wszystkie elementy, które tutaj będą się pojawiały, żeby sprawiały wrażenie niedokończonego. I chcę, żeby tak było, z tego względu, żeby sobie uświadamiać, że lepsze jest zrobione niż doskonałe. Kurde, czyli ja tak naprawdę, żeby te grube gałęzie poprzysłaniać, to tego, takich szczot mioteł muszę zrobić tyle, że to będzie mi zawijało od góry aż do samego dołu. I to musi być grubsze, bo gdzie to? To takie liche gałązki to mi tego nie przysłonią tak ładnie. Czyli taka wiącha to powinna być dwa razy grubsza. Z dwóch takich to się powinno składać. I nawet nie do samego końca, tylko do połowy. I wtedy to by miało sens. Tylko cholera, ja już nie mam gałęzi, ja będę musiała to naciąć. Ja tego teraz nie zrobię, no. Ja tego nie skończę. Się to z trzy dni zejdzie z tym. A huk tam z tym. Nie zrobię tego teraz, zrobię coś innego. Mam lepszy pomysł. Szybszy i mobilny i będę mogła to przestawiać, przesuwać. A to sobie będzie schło i wykorzystamy do czegoś innego. Dobra, plan jest taki. Biorę dużą donicę produkcyjną po jakichś krzewach, drzewie. Taką dużą. W sumie mogłabym też większą wygrzebać, trzeba to umyć. Na dno nasypię kamienie. W środek włożę mniejszą donicę, też produkcyjną, w taki sposób, żeby tu była przestrzeń między rantami.
Czyli na kamienie. Tylko że ja teraz o tej porze roku kamieni nie ruszę, bo wszystko jest zmarznięte. Mam też żwir i piach i mogłabym to wykorzystać, no ale tego nie ruszę. I tak teraz tego filodendrona czerwieniejącego nie przewiozę, bo jest za zimno. A jak już się zrobi na tyle ciepło, że będę mogła go przewozić, to już będę działała w ogrodzie, będzie uruchomiona betoniara i to właśnie zaleję betonem. Tyle, że wcześniej, zanim zaleję betonem, czyli tak, kamienie pójdą na dno, żeby dociążyć. Druga donica produkcyjna na środku, a między rantami doniczek mam takie suche gałęzie lilaka porośnięte porostami, ale to są piękne, ja uwielbiam takie porosty, po prostu uwielbiam. O, i mam jeszcze taką wielką gałąź, tylko że teraz jej tutaj nie wsadzę w donicę, jak ta jest postawiona na blacie, bo mi się nie mieści. Dosięga sufitu. I jeszcze jedną bym wstawiła, czyli trzy takie gałęzie. I to zaleję betonem, tak żeby to było stabilne, no bo przecież takiego surowego drewna nie wbiję w doniczkę w ziemię, gdzie rośnie roślina. No jak? No nie można. I kolejna rzecz, to zrobię sobie taki drewniany podeścik, nawet ze starej drewnianej skrzynki na jabłka. Przyczepię małe kółka, donicę sobie postawię na tym podeście i będę mogła tymi jeździć i sobie przestawiać, ustawiać w zależności od tego, co tutaj będę nagrywała i co będę robiła. I taką donicę sobie ustawię tutaj w rogu. Nawet bez kamieni i żwiru czy czegokolwiek innego się to trzyma. No i potem puszczę, rozprowadzę pnącze, ale jakieś mniejsze. I przez to, że w środek jest włożona donica produkcyjna dosyć spora, to w sumie nie jedno pnącze mi się zmieści. Będę mogła po prostu wstawić. Nie chodzi o to, żeby w taką doniczkę posadzić roślinę, tylko wstawiać. I mogę sobie je też zmieniać od tego, jak mi się to będzie podobało i czy mi się znudzi, nie znudzi. Będę mogła sobie te rośliny spokojnie wymieniać. I w taką dużą donicę produkcyjną, co włożyłam do samego środka, to spokojnie dwa, trzy pnącza, nawet w takich większych doniczkach, to mi się zmieszczą. I myślę, że to dosyć oryginalne, proste, szybkie rozwiązanie. No takie trochę mini drzewko. Jest trochę kruchawe. W razie gdyby mi się tam łamało i tutaj by sobie stało pnącze, no to wtedy gwoździkami czy tymi zaczepami przyklejanymi do ściany bym sobie podczepiała te pędy, żeby odciążyć te drobne gałązki, żeby się nie łamały. No ale mogę i też zawijać, opleść wszystko. Proste? Kurde, a człowiek się tak męczy, gimnastykuje, kombinuje. Znaczy ja lubię, no ale... Bo to też trochę wymusza, żeby pomyśleć, chwilę się zastanowić. Trochę taka gimnastyka dla umysłu. Zwłaszcza teraz, jak wszystko jest podane na tacy i człowiek tak idzie na łatwiznę. Ta robota nie jest zmarnowana. Oczywiście, że do czegoś to wykorzystam. Może i spróbuję. I tak muszę tutaj wjechać z drabiną, więc to by mi przeszkadzało, jakbym to na ten moment y, przyczepiła. Jeszcze mam sporo rzeczy tutaj do zrobienia. To sobie niech schnie, wygięte. Na pewno mi się to nie zmarnuje. Nie dopuszczę nawet do tego, żeby moja praca poszła na marne. O nie, tutaj co się dzieje, to...
Konfetti z liści. Posprzątałam podłogę. To wraca na swoje miejsce, niech się wygina. I tak w ogóle zanim to bym przyczepiła, to musiałabym podjąć decyzję, musiałabym to zrobić. Czy domalować sufit na biało, czy pociągnąć ten sam kolor przynajmniej do końca wysokości okna. Hm. W międzyczasie też, też sobie natnę, jak się pogoda poprawi, natnę sobie gałązek. Do następnego. Pozdrawiam.